Cześć, witam na moim kanale Ants Kraków. Dzisiaj taki pierwszy odcinek, taki informacyjny. Tu widzicie formikarium z Messor Structor. Dzisiaj wam nie pokażę, już niech sobie odpoczną, bo już odkrywałem je, żeby je nie stresować, szczególnie królową. To jest taki króciutki właśnie filmik informacyjny. W, właśnie, że filmiki będą się pokazywać tak, takie trzy filmiki tygodniowo, no, czy tak od jednego do max trzy, cztery, no. Więc jak, nie, jak będzie na przykład mniej niż trzy, czy cztery, czy dwa, to nie złoście się, bo no. Właśnie tak mówię, że od jeden do czterech maksymalnie tygodniowo filmików. Yy, następny filmik będzie z odpakowania paczki zakupionej od Ant Hunter. Hunter, no o. Yy. No a dzisiaj właśnie ten informacyjny. Yy, będą tu pokazywane różne kolonie. Na razie mam tylko jedną kolonię, czyli Messor Structor. Yy, już tam jest około tak dwa, jedna królowa, to, bo to jest gatunek, który może mieć tylko jedną królową. Yy, mam chyba tam, że trzydzieści, no nie trzydzieści chyba, a może? Już dawno nie sprawdzałem, nie liczyłem. No tak z coś dwadzieścia coś, powyżej dwudziestu jeden, coś takiego robotnic. No jedna królowa. I ty właśnie za jakiś czas też powinien się odcinek pojawić z drugą nową kolonią, którą zakupię sobie, już zamówiłem i pojawi się za jakiś czas, w tym tygodniu albo w następnym, albo jeszcze w następnym, to jeszcze nie wiem, ale no. Hmm. Oczywiście do, przesyłka przyjdzie w tym tygodniu, ale nie wiem kiedy filmik, bo nie, nie wiem, czy będę miał czas po prostu. I to będzie nowa kolonia, nie zdradzę jeszcze co to za gatunek, bo to taka nie, jakby niespodzianka. No. O tym formikarium i w ogóle co z czego jest. I wtedy wam pokażę mróweczki, to też osobny odcinek nagram.
I chyba tyle właściwie, bo to, to taki krótki miał być odcinek. Będę właśnie na tym kanale mówił o hodowli mrówek, co ile mniej więcej nawadniać gniazdo, co jaki gatunek je mniej więcej. No i tyle. No i tyle właściwie w tym odcinku. Więc zostawcie lajka, bo to bardzo fajne by było, bo to mój początek właściwie z mrówkami, początek mojego kanału, więc bardzo fajnie, żebyście zostawili lajka. No i jak wam się spodoba kanał, za jakiś czas suba. Więc do zobaczenia do kolejnego odcinka. Będzie w miarę fajny, to na pewno. No więc do zobaczenia. Pa!